Dożynki w Imielenku w tym roku podniesiono do poziomu powiatowo-gminnego. Na święto plonów przyjechały tu liczne delegacje z ośmiu sąsiednich jednostek samorządowych, w których z rolnictwa żyją tysiące gospodarstw. Żniwa za nami, czas dziękować za plony i za pracę przy nich rolnikom.
To takie symboliczne podsumowanie ich ciężkiej całorocznej pracy, te dożynki, kiedy z tej pierwszej mąki wypiekamy ten chleb, którym się dzielimy tutaj z mieszkańcami Imielenka, Imielna, gminy Łubowo, ale szerzej również z całym powiatem gnieźnieńskim, bo mamy wspólne dożynki powiatowe gminne, a powiat gnieźnieński jest powiatem typowo rolniczym.
I cieszyć się bezpieczeństwem żywnościowym. Minął rok, zmieniły się pory roku i znów jesteśmy w tym samym miejscu, w tej samej roli i w tym samym celu, bo taki jest rytm.
I chcemy podziękować wspólnie za to, że nie zabrakło i nie zabraknie, mam nadzieję, tego chleba na polskich stołach, ale chcemy też pamiętać o tym, że ten chleb zapewnia nam bezpieczeństwo, bezpieczeństwo naszego kraju i o tym trzeba myśleć w szerszym kontekście.
Aczkolwiek rok, który minął, na pewno nie można powiedzieć, że minął niespostrzeżenie. Wszak to był rok, w którym rolnicy doświadczali cały szereg niepokojów.
A dzisiaj, dzisiaj, jak powiedziałem, część takich podsumowań a po tym cyklu produkcyjnym, kiedy mogliśmy się tutaj spotkać, podziękować przede wszystkim rolnikom, bo to oni dostarczają ten chleb na nasze, na nasze stoły, na nasze, do naszych domów i możemy się tym chlebem wspólnie dzielić, tak aby nigdy tego chleba nie zabrakło i myślę, że wszyscy o tym myślimy.
Mamy przed oczyma ciągnące się kilometrami kolejki ciągników w wyrażeniu protestów, w wyrażeniu niezadowolenia. Szczęśliwie te tematy, te zagrożenia mamy za sobą i chcę wierzyć, że trwale zostały rozwiązane kwestie, które były przedmiotem tychże niepokojów.
A przy okazji jest czas również zabawy, jest fantastyczna pogoda, fantastyczna atmosfera tutaj właśnie na terenie gminy Łubowo a, i myślę, że to też taki dobry czas odpoczynku.
Minął rok, zmieniły się regionem przodującym na mapie naszego kraju, między innymi dzięki pracy, wiedzy i umiejętności naszych rolników.
Dożynki powiatowo-gminne w Imielnie, parafii Imielno, bo msza w Imielnie i, i tutaj plac zabawowy w Imielenku. I tak jak wcześniej powiedziałem, no to jest wyjątkowa część gminy, gdzie pięknie potrafią po, połączyć tradycję z nowoczesnością, czyli y, część gminy bardzo dynamicznie się rozwijająca, a jednocześnie dbają o tradycję, co widać było na, na przykładach dzisiejszego wystrojenia kościoła, przejścia różnych stroików, tak, także no i całego tego placu, który y, bardzo zaangażowani byli mieszkańcy.
I te słowa uznania, słowa szacunku i podziękowań kieruję przy okazji dożynek, ale wdzięczność i uznanie winniśmy wykazywać bez przerwy, przez cały rok, bo wszyscy jesteśmy zainteresowani poziomem życia, jesteśmy zainteresowani standardami,
Za co powinniśmy dziś dziękować rolnikom?
Rolnikom za to, że mamy zdrową żywność, póki co dobrą, zdrową żywność.
ale nie da się ich budować bez chleba, bez rolników.
Mieliśmy przykłady sprowadzania zboża niekontrolowanego, Dziękując, chyląc czoło przed waszą pracą, życzę, aby następne lata, następne pory lat były pomyślne, były spokojne i aby dobrze służyły wasze.
Dlatego też Do złej jakości i, do, i musimy dbać o to, bo, bo to, że jest zboże, to jest istotne, ale że jest zdrowe, ekologiczne, póki co to za to trzeba im dziękować. No i za trud, mimo że technika dzisiaj jest wielka, ale to też kosztuje dużego wysiłku i, i, i stresów, i myślenia, żeby wyjść na swoje, żeby utrzymać się na, na, na powierzchni.
Prowadzę gospodarstwo razem z żoną i synami.
Powiatowo-gminnych. To dzięki waszej pracy my, mieszkańcy miast, możemy być spokojni o jutro, o to,
W tej chwili mamy ponad dwieście hektarów razem z dzierżawami. Uprawiamy jęczmień, pszenicę, buraki, kukurydzę. W tym roku plony były naprawdę niezłe.
dzisiaj wchodząc do kościoła, ksiądz proboszcz święcił te wieńce dożynkowe i też w swoim słowie homilii mówił o tym, że to jest zawsze efekt pracy człowieka, ale też błogosławieństwa Bożego.
Pszenica od sześciu do dziewięciu ton, to myślę, że to jest bardzo dobrze. Rzepaki troszkę gorzej ze względu na przymrozki i grady gdzieniegdzie. Także też około czterech ton, także naprawdę jesteśmy zadowoleni w naszym tutaj rejonie. W maju było bardzo dużo opadów, więc buraki w miarę się jeszcze zapowiadają, kukurydza nie wiadomo, także na razie jesteśmy naprawdę zadowoleni w tym roku.
I tak jak tutaj przed chwilą szedłem, kilka kropel spadło, a więc te wasze wieńce zostały również poświęcone. Złoty, piękny bochen chleba, który tutaj dzisiaj udzielone przez gospodarzy naszej, waszej uroczystości, to właśnie efekt współpracy człowieka z Bogiem.
Dożynki to są typowo podziękowanie za ten rok, że człowiek zebrał plon, po prostu podziękował za zebranie plonu i zmagazynowanie to w magazynach.
Oczywiście życzę wam, aby dzisiaj było po
Rolnicy, przynajmniej niektórzy, twierdzą odważnie, że tegoroczne plony były najlepsze od ponad dwudziestu lat. Życzymy zatem, żeby i za rok nie było gorzej.